By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Hej, słuchajcie, doszła do mnie paczuszka. Zaraz Wam pokażę, co jest w środeczku. Trochę się poprzewracało, mam nadzieję, że nic się nie wylało. Tu jest takie z tych wszystkich, z tych typowych, które ja sobie, no, kupuję, szampon i balsam do ciała, wróć, żel pod prysznic, 400 ml, takie typowe dla dzieci, które nie szczypią w oczy. Jeszcze poszukamy polskiego. Oczywiście nie ma. No dobra, trudno. W każdym razie mogę Wam powiedzieć, jak pachnie. To jest dinozaur narysowany. Pewnie to jest taki coś... Taki ziołowy trochę zapach. No zobaczymy, jak się będzie sprawował. Druga rzecz. Szampon naturalny z kolagenem. 100 ml. To jest 400 ml. To jest 100? Nie, to jest więcej. To jest 400. Nie wiem, czemu to jest napisane 100 extra free. A, że pewnie po 300 ml zapłaciłam, a 400 dodałam. No, jak zwał, tak zwał. Trochę takie w te nie wierzę tutaj te. Jest mega gęsty. Czyli naturalne. Po polskiemu nic, po angielsku sporo. I teraz jak pachnie, otwiera się na takiego klika, ale pewnie nie poczuję nic. Muszę odkręcić, bo oczywiście taką delikatną perfumą pachnie. No zobaczymy, jak się sprawuje na włosach, chociaż w sumie to moim zdaniem nie powinien niczym pachnieć, skoro jest naturalne. No ale zobaczę. Przetestuję, powiem Wam. Tu jest zielona herbata, ten sam, też 400 ml. A jaki bąbel, jakie to są gęste te szampony. Teraz Wam powiem, czy pachnie zieloną herbatą. O tak, szczególnie pachnie. Zdecydowanie, nie szczególnie, tylko zdecydowanie strasznie się klei. Zobaczymy, jak na włosach, jak się będzie. Nie wiem, co to jest te HXC, bo tutaj nic takiego nie ma. O, tutaj drugi taki produkt HXC. To może jakiś, to może jest nazwa Expert Hair Care. No dobra. Nie wiem, czy to jest nazwa producenta tych rzeczy. No nie wiem. W każdym razie widzę, że mi się tam wylało, no bo nie zabezpieczyli do końca. Teraz tu jest też szampon. Ojejku, jejku. Dobra, zobaczmy, jak ten pachnie. O, ten typowo zieloną herbatą pachnie. Ciekawe, czy będzie dobrze rozczesywał włosy. Obadamy, sprawdzimy. Dobra. Jeszcze jest Balsam. Nie, też szampon do ciała. 300 ml. Czy coś polskiemu jest? Coś po polskiemu? O, szampon zakwaszający do włosów. Delikatny, perfumowany szampon myjący o kwaśnym pH. No właśnie, to jest taki myjący typowo. Zobaczymy, jak on będzie pachniał. Takim chemicznym. Ojej, wiecie jak? Nie wiem, czy większość z Was to pewnie nie będzie wiedziała, bo gimbaza nie pamięta. Ale ci, co są w moim wieku, jak przychodziły, już Wam kilkakrotnie o tym mówiłam, jak przychodziły w latach, pod koniec lat 80., przychodziły paczki, to takie dary to się nazywały, nie? Dary dla ludzi do Polski i w kościołach i na religii, czy gdzie tam w szkołach rozdawano różne produkty chemiczne, odzież. To jak się otwierało tą paczkę z Ameryki, z USA, to ona właśnie w środku tak pachniała. I to jest ten zapach. Naprawdę. Tak właśnie pachniały. Kojarzy mi się ten zapach z dzieciństwa. On jest bardzo miły, ten zapach. Znaczy mile mi się kojarzy. Zobaczymy, jak się sprawować będzie na włosach. Tutaj zakupiłam podobne coś Head and Shoulders, tylko jakaś taka podróbka. Także zobaczymy, czy będzie szczypać w oczy, czy nie. Ja przypuszczam, że Julka już sobie go zaklimatyzuje, bo ona uwielbia te Head and Shouldersy i te inne takie. Czy on tak pachnie jak nasz... O tak, pachnie jak Head and Shoulders, zobaczymy. Jak będzie szczypał w oczy, no to masakra. Tutaj mamy taki, kupiłam w Fawkulce Adidasa Dry Cool 72 godziny. Chcę to sobie wziąć, wiecie, na wyjazd, znaczy do sanatorium, bo te umie jednak te 48 godzin, co ja kupuję CD, biała bawełna, naturalna bawełna, się coś przestało u mnie sprawdzać. Sprawdzimy, czy ten 72 Adidasa, czy się sprawdzi. I jeszcze powinien być jeden, jest Dove, też 72 godziny. Czy ja tu widzę gdzieś zero perfum? Ej, a tu nie ma, a tu też miało być 72 godziny, chyba się pomylili. Bo ja specjalnie wzięłam właśnie tu napis też był tak jak tutaj, że 72, to wtedy wiedziałabym, że przetestuję, a tu mi dali zwykłe. No to już wiem, że odpadnie. To Julka dostanie ten. No i kupiłam sobie kremik pod oczy w Ziai, masło kakaowe. A nie, to nie kremik pod oczy, to jest balsam do ust kakaowy. Bo jak jedziemy nad morze, to tam strasznie wieje. A ja zawsze mam balsamy w kieszeni, po wszystkich kieszeniach. I takie sobie masełko kakaowe, balsamowe do ust. Mam nadzieję, że ma aplikator. No, taką wydmuszkę, wydudkę. Dobrze, dobre to, że nie trzeba paluchem. No i spoko. I to za to wszystko zaraz Wam pokażę, bo mam fakturę.
Nie chciałabym Wam pokazać moich... Znaczy pokażę Wam tak. To jest nazwa firmy. Tutaj mam produkty wyszczególnione i pieniążki, ile za nie dałam, szczegółowe. I za całość zapłaciłam 70 zł. Także za 2, 4, 6, 8, 10 produktów to wychodzi mi po 7 zł. Także uważam, że całkiem dobra cena. Ładnie zapakowane, tylko im się coś mówię, nie. Dlaczego oni nie rozumieją tego, że każde to powinno być zapieczętowane przynajmniej taśmą klejącą, ja już nie mówię o folii bąbelkowej, bo to już powinni wszyscy wiedzieć. To wiadomo, że to rzucane jest, mimo że jest napisane uwaga szkło, ale to jest rzucane. Ja widziałam, jak traktują paczki kurierzy, widziałam na własne oczy, także wiem, jak to wygląda. No i szkoda, że się ci co się zajmują dystrybucją kosmetyków, nie zabezpieczają tych butli. No trudno. W każdym razie wszystko dotarło ok. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.